Dzisiaj, kochani, moje odkrycie, nowa, bezkompromisowa bohaterka w polskim kryminale. Słuchajcie, ja nigdy takich nie mam dość, tym bardziej, że jest to babeczka twarda jak stal, która nie cofnie się przed niczym. Poznajcie prokurator Gabrielę Sawicką i niech skradnie wasze serca. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj, kochani, będzie o serii kryminałów, kryminałów aktywnej prawniczki i pisarki Diany Brzezińskiej, która wykreowała w swoich książkach jedną z najmocniejszych postaci kobiecych. I mowa tutaj o wspomnianej przeze mnie Gabrieli Sawickiej, prokurator Gabrieli Sawickiej. Kobiecie, która stawia czoła nie tylko zbrodni, ale także swoim własnym demonom. I od razu, słuchajcie, zaznaczę, że nie jest to postać jednoznaczna, ba, nie jest to taka postać też skora do kochania, ale mam nadzieję, że jej historia zachwyci Was i przyciągnie uwagę właśnie do Gabrieli. I do tej pory, kochani, w serii z Gabrielą Sawicką pojawiły się trzy tomy. Pierwszy z nich to Nie dopniesz swego, drugi to Nie odpuszczę, a trzeci, najnowszy, to Nie wygrasz ze mną. I kochani, o tej serii dzisiaj bez spoilerów opowiem Wam we współpracy z Wydawnictwem Otwartym. I tak jak powiedziałam, kochani, to będzie filmik bez spoilerów, wprowadzenie do serii, które mam nadzieję przyciągnie Was i sprawi, że będziecie sobie ostrzyć pazurki na tę historię. Witaj w świecie prokurator Gabrieli Sawickiej. Dopiero co przeniosła się do Szczecina, jeszcze nawet nie zdążyła się rozpakować, nie zdążyła przywitać się z rodziną, a już została wciągnięta w nową sprawę. Znaleziono bowiem przedramię mężczyzny, które najpewniej należy do męża innej szczecińskiej prokurator, której mąż niedawno zaginął. No cóż, sprawa, jak widzicie, jest co najmniej podejrzana. Sawicka więc będzie potrzebować wsparcia. Tego wsparcia udzieli jej między innymi policjant Rafał Michalski. I to jest dopiero początek tej fantastycznej współpracy. Co więcej, jest to również dopiero początek opowieści o zbrodni i o osobistych demonach Gabrieli Sawickiej, którym będzie musiała stawić czoła, a które nie pozwolą o sobie zapomnieć. No i cóż, kochani, dobrze wiemy na Wielkim Buku, że kryminały można czytać w dwojaki sposób. Po pierwsze, możemy je czytać dla fabuły, dla samej zbrodni, dla tego dreszczyku podążania śladami sprawcy. W takim wypadku nie trzeba nawet za bardzo zwracać uwagi na bohaterów, nie trzeba śledzić ich dziejów od początku, można wskoczyć w nie nawet od środka, nic się takiego nie stanie. Nie oni bowiem w takich historiach prowadzą oś całej kryminalnej opowieści. Ale można kryminały czytać też dla bohaterów. No właśnie, dla tych postaci, które są barwne, Intrygujące, które od razu wciągają nas w swój świat, w swoją historię. Tym bardziej, kiedy jest to ktoś tak fascynujący, jak wykreowana przez Dianę Brzezińską nasza prokurator Gabriela Sawicka. I powiem Wam od razu tak, to dla niej zanurzamy się w tej historii. To dla niej śledzimy kolejne kroki śledczych. To dla niej podążamy śladami kolejnych zbrodni. I to ją wspieramy, gdy jej przeszłość puka do drzwi. To o niej myślimy, kiedy fabuła odkrywa kolejne karty, kiedy nasza autorka rzuca jej kłody pod nogi. Sawicka, słuchajcie, jest jak słońce, wokół którego orbitują zarówno inni bohaterowie, jak i my, czytelnicy. Czy w przypadku tej opowieści mogło być w ogóle inaczej? Słuchajcie, nie sądzę. A to wszystko dlatego, że Diana Brzezińska bardzo świadomie wprowadza nas w swoje książki jedną konkretną sceną. Tak, słuchajcie, w ogóle zaczyna się cała ta historia, więc niczego tutaj nie zdradzam. To jest, słuchajcie, scena morderstwa z przeszłości. Sawicka, będąc jeszcze małą dziewczynką, jest świadkiem i niedoszłą ofiarą mordercy. Kogoś, kto zamordował jej starszą siostrę. Kim był? Nie wiadomo. Ale zostawił po sobie ślad. Ten jak najbardziej widoczny w postaci blizny na ciele Sawickiej, ale także ten niewidoczny właśnie. On jest jak widmo, które podąża za Sawicką, które stało się również częścią, taką nieodłączną częścią jej własnego charakteru. To tamten człowiek sprawił, że Sawicka została prokuratorem. To on sprawił, że ona nie cofa się przed niczym. To on też sprawił, że ona <laughs> walczy do samego końca. To również on sprawił, że Sawicka w walce o sprawiedliwość, w walce o samą siebie, potrafi zanurzyć się w największą ciemność. I tą jedną, tą pierwszą sceną Diana Brzezińska sprawiła, że my, słuchajcie, nie możemy, nie potrafimy oderwać oczu od naszej bohaterki. I my już wtedy wiemy, że gdziekolwiek ona pójdzie, my pójdziemy razem z nią. Nawet do samego piekła. Tak to właśnie, kochani, wygląda. Słuchajcie, nie dopniesz swego, nie odpuszczę, nie wygrasz ze mną. To jest, słuchajcie, tak naprawdę dopiero preludium. To jest wstęp do całej historii. Do historii, o której rozmyślamy jeszcze długo po odłożeniu książek. Miałam, słuchajcie, szansę czytać wszystkie trzy po kolei i całe szczęście, dlatego że każda z nich kończy się w taki sposób, że mamy wstrzymany oddech, ale powiem Wam, <laughs> że ta trzecia to w ogóle jest jakiś totalny cios. No i co dalej? Co dalej? Ale poza tymi emocjami, słuchajcie, książki Diany Brzezińskiej to są kryminały z krwi i kości, to są takie prawdziwe kryminały w tym najlepszym słowa tego znaczeniu. Mamy tutaj walkę dobra ze złem, ale w takim wymiarze, w którym dobro też miewa swoje ciemniejsze odcienie. I to są takie historie totalnie mroczne, drapieżne, takie, w którym niczego i nikogo nie można być pewnym.
No może jednej osoby możemy być pewnym właśnie, a mianowicie naszej Gabrieli Sawickiej. Tylko właśnie prokurator Gabriela Sawicka pozostaje niezmienna. Ona jest taką siłą, także symbolem takiej kobiecej siły. Jest również bezlitosna, zarówno dla innych, jak i dla siebie samej. No i tak jak powiedziałam, słuchajcie, Diana Brzezińska zostawiła ją w Nie wygrasz ze mną na tym największym życiowym rozdrożu. Nasz czytelników natomiast zostawiła na tym największym możliwym wdechu. No i ja mam teraz nadzieję, że nie będziemy musieli długo czekać na kontynuację, bo to, co się tutaj dzieje, to są naprawdę takie emocje. My żyjemy życiem Sawickiej i chcemy wiedzieć więcej. Trzy tomy historii o Gabrieli Sawickiej, Diany Brzezińskiej do wygrania w naszym, słuchajcie, konkursie z wydawnictwem otwartym. Pytanie konkursowe natomiast brzmi, która historia kryminalna, thriller, może być film, może być to serial, może być to książka, może być to seria książkowa, komiks, gra do wyboru do koloru są waszymi ulubionymi albo które polecacie zarówno mi, jak i sobie nawzajem. Wpisujcie swoje odpowiedzi w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Tyle Wam powiem, <laughs> kochani, co to były za emocje. Ja czytałam wszystkie te książki pod rząd. Inaczej by się nawet nie dało. I od razu żałowałam, że nie ma kolejnej części, nie ma kolejnego tomu. Z tego, co widzę, już tytuł kolejnego tomu pojawił się w sieci. Ja nie będę Wam nic mówić, sami musicie sobie sprawdzić. Słuchajcie, te trzy tomy, tak jak powiedziałam, to jest preludium. Ta historia zaczyna się naprawdę taką intensywną sceną, sceną morderstwa. Dziewczynka jest świadkiem tego morderstwa, jej siostra umiera. I to ją naznacza. I słuchajcie, ten demon, ta przeszłość, one idą za nią. No i słuchajcie, najważniejsze, zaczynacie czytać tę serię od pierwszego tomu. Nie dopniesz swego. Dlaczego? Ano dlatego, że to jest jedna z tych serii, które trzeba czytać po kolei. Tutaj nie możemy sobie wskoczyć od piątego tomu i jakoś to będzie i się ogarniemy. Nie, tutaj się nie ogarniemy, <laughs> bo musimy pojąć, kim jest Gabriela i co nią kieruje, ale co więcej, każda z tych historii, one się po prostu spójnie łączą i to jest kontynuacja. Zaczynamy więc od Nie dopniesz swego, potem Nie odpuszczę, potem Nie wygrasz ze mną i od razu Wam mówię, że też będziecie razem ze mną na wdechu czekać. To jest jedna z takich serii, których ja się po prostu doczekać nie mogę. A jak wiecie, ja nawet tak za seriami nie przebadam i seryjna nie jestem. Diana Brzezińska natomiast sprawiła, że ja wpadłam w tę historię jak śliwka w kompot. Nie mogę przestać, chcę więcej, czekam i czekać będziecie wy. No jestem ciekawa, jak to będzie z wami i z Gabrielą Sawicką właśnie. Czy pokochacie tę postać, czy będziecie względem niej trochę tacy zdystansowani, krytyczni.
Jakby nie było, jak wejdziecie w jej historię, będziecie chcieli więcej. Możecie poczytać sobie o książkach Diany Brzezińskiej na blogu Wielkiego Buka. Czekamy wszyscy na kontynuację, to muszę podkreślić pięć tysięcy razy. Możecie również tak poczytać, tak jak powiedziałam, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! Jeśli jeszcze tutaj jesteście, to witam Was najserdeczniej. Jest to kanał książkowy, jest to kanał literacki Wielki Buk, któremu towarzyszy również blog książkowy. Rozgośćcie się i rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. Sporo filmów na Was czeka, sporo opowieści o książkach. Zaglądajcie i możecie również subskrybować Wielkiego Buka. Zapraszam. Do zobaczenia!